Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, kochani, zajmiemy się aranżacją tego oto terrarium. Co prawda wy teraz widzicie już skończony efekt. Mało tego, już nawet ze zwierzaczkami w środku. Także będziemy aranżować i przede wszystkim pokażę wam mój nowy nabytek, czyli grupówkę Euscorpiusów, która to będzie świecić pod światłem ultrafioletowym. Tutaj już mam skombinowaną fajną lampkę, dzięki której właśnie będziemy mogli nagrywać skorpiony w nocy, jak łażą i nawet nie wiedzą, że są nagrywane, więc mega spoko. Także dzisiaj na pewno będą super widoki, no i dużo skorpionów. Z tego co pamiętam, to chyba dwadzieścia siedem skorpionów. Będzie w tym terrarium, które ma wymiar trzydzieści na trzydzieści na pięćdziesiąt. To tyle, jeśli chodzi o wstęp, a teraz zabieramy się do roboty. Aha, byłbym zapomniał. Jeśli film się spodoba, zostaw proszę łapkę w górę i kliknij suba, żeby być na bieżąco. Od czego dzisiaj zaczniemy, ziomy? No więc tak, najpierw oczywiście zaaranżujemy sobie to piękne, zrobione przez Terra Gadziora terraryjko. Natomiast chciałbym Wam pokazać skorpiony, tak w pierwszym kadrze, żebyście wiedzieli, co Was czeka. Zobaczcie, tu w ogóle mam lampę, którą również mi Gadzior na zamówienie stworzył. To jest ultrafiolecik. No i możemy otworzyć, słuchajcie, to pudełko. Czy jakiegoś skorpiona tu widać? Nie wiem, ale możemy poświecić i zobaczyć, czy rzeczywiście on tu jest. O, no jest jeden. Sami spójrzcie, coś pięknego. A jak podniesiemy sobie to, o, to tutaj koło mojego palca siedzi drugi. Jak podniesiemy sobie to, kolejne skorpiony. Niestety nie wiem, jaki to jest gatunek Euscorpiusa. Wiem, że na Chorwacji żyje chyba sześć albo osiem gatunków Euscorpiusów, więc też nie do końca wiadomo. No a nie jestem na tyle znawcą, żeby je rozpoznać, więc przyjmijmy, że są to Euscorpius S P. Póki co je zamykam, bo wrócimy do nich dopiero w drugiej części odcinka. No a teraz trzeba by urządzić to oto terrarium. Terrarium ma wymiary trzydzieści na trzydzieści na pięćdziesiąt. Zobaczcie, jakie machy Gadzior tu poumieszczał. Generalnie to nie było robione terrarium na zamówienie, bo chciałem taką konkretnie ściankę, ale stwierdziliśmy z Gadziorem, że skoro ma i czeka, żeby ktoś je kupił, to ja je po prostu wezmę, bo mi się spodobało. A też wiecie, chodzi o to, że Euscorpiusy są nad wyraz aktywnymi skorpionami po zmroku i taka ścianka na pewno im się tu przyda. Sami zobaczcie, ile tu jest zakamarków. Także skorpiony będą naprawdę mega wdzięczne za taką ściankę, bo po prostu powierzchnia terrarium im się zwiększyła naprawdę drastycznie. Dodatkowo zobaczcie, tu jest genialna jama, którą sobie wypełnimy różnymi ścinkami i tak dalej. Tu też jest jeszcze jedna jama, więc też sobie ją wypełnimy, więc ogólnie skorpionom tu będzie naprawdę dobrze. Także urządźmy to terrarium tak jak należy. Ja tu, słuchajcie, przygotowałem dużo torfu, tylko nie wiem, czy się on zmieści. O, dobra, tak go wsypiemy.
Ło, ale żeś Kuba sypnął tego podłoża. Plan miałem taki, żeby jeszcze to podłoże wymieszać z gliną, tylko nie wiem, czy właśnie go za dużo tutaj już nie wsypałem i czy nie będzie problem. Eee, bardzo spoko. Zdecydowanie wymieszamy podłoże z gliną, bo wiecie, euskorpiusy jednak w naturze siedzą sobie gdzieś tam pod kamieniami, a niektóre pod kamieniami to normalnie miały tak głęboko zrobione tunele, że ewidentnie ja im tutaj jeszcze dosypię trochę gliny do torfu. Tylko ile tej gliny? Nigdy nie wiem. Zawsze na oko. O, dużo gliny sypnąłem, więc teraz muszę tu wsadzić rękę i się mocno pobrudzić. Pierwsza warstwa podłoża jest, w takim razie dosypiemy dość grubo forest flooru. O, widzicie, teraz to można. Natomiast zapomniałem, że mam dać ekipę sprzątającą, która już jest w ziemi, więc możemy im tutaj zrobić trochę miejsca. Aparacie, nie zjeżdżaj. I mam tutaj dwa pudełka izopodów, czyli to są stonogi tropikalne, czyli równonogi. Zobaczcie, to są takie maluszki straszne. O, widzicie, te wszystkie białe kropeczki to są właśnie one. Chciałem skoczogonki dorwać, ale niestety nie było skoczogonków, także póki co będzie bez skoczogonków w tym terrarium. Jeśli chodzi o to pudełko, to poza tym, co powiedziałem, dorzuciłem jeszcze parę rzeczy z Chorwacji. Nie wiem, jak to się będzie trzymać. To na przykład jest skulica. Jest przepiękna, zobaczcie, jaka jest ładna. A chcę wam pokazać jeszcze... O, jeszcze mam takie. I to już są izopody, nie? Bardzo piękne, ale skulone. Także to też tutaj wrzucamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy skorpiony może będą to jadły, czy nie będą jadły i będzie to rzeczywiście ekipa sprzątająca i tylko ona. I tu mam jeszcze jedne równonogi. Też wrzucimy. Czemu nie? Bo wiecie, o co chodzi? Przy grupówce skorpionów naprawdę jest taki syf, no jak przy grupówce pająków, ale chyba jeszcze większy, bo skorpiony strasznie dużo resztek pokarmowych zostawiają i nie dojadają ich, więc yy, no trzeba. Trzeba mieć ekipę sprzątającą, jak chcemy mieć grupówkę skorpionów i to bez dwóch zdań, no nie? No i dobra, ekipę mamy już załatwioną, więc ja tutaj tylko wyrównam tą ziemię z powrotem. Tam ją wcisnę może do jamy. Korzystając, że jeszcze jesteśmy w tym rogu, to właśnie w tym miejscu chciałem umieścić miseczkę z wodą, więc ją tutaj położymy. Ale wyczytałem również, że dobrze by było do miseczki z wodą nasypać żwirku, który swoją drogą mam z jakiejś paczki niespodzianki, także dzięki, żeby po prostu skorpiony się nie utopiły w tej wodzie w miseczce. Także nasypiemy tu żwirku, no i ja będę starał się utrzymywać bez przerwy w miarę jednolity poziom wody tutaj i powinno być dobrze. Także okej, takie najważniejsze rzeczy, słuchajcie, mamy. No i dobra, przyszła pora na wystrój. Mam trochę korzonków, które chcę tutaj poumieszczać w różnych miejscach. Zależy mi na tym, żeby skorpiony miały naprawdę bardzo dużo kryjówek, żeby nie było jakichś nadmiernych aktów kanibalizmu. Oczywiście kanibalizm może się zdarzyć, bo wiecie, też chodzi o to, że e, jeśli tutaj zostaną zjedzone sztuki, które po prostu były słabe, no to wówczas zostanie populacja najsilniejszych osobników w tym terrarium, więc to też tak naprawdę nie jest źle. Mam plan w ogóle tutaj w tą jamę powciskać mega dużo korków, Także one tam będą miały naprawdę no, raj do ukrycia się. Także powciskam tu dużo kawałków. No i boję się, słuchajcie, że nawet te trzydzieści skorpionów będzie za mało do tak wielkiego terrarium z tak dużą ilością kryjówek. Ale niech mają, kurde, niech każdy ma możliwość wybrać dokładnie tam, gdzie będzie miał ochotę siedzieć. No i dobra, już kończy się miejsce w tej jamie, więc chyba musimy przestać wciskać tu korek na siłę. <laughs> Dorzucę tutaj trochę mchu, żeby tak nie raziły te wystające kawałki korka. O, coś takiego byśmy zrobili. Patrzcie tylko na to. Nigdy nie wyjmę stamtąd skorpionów, nigdy w życiu. Ale o to właśnie chodzi. Niech one sobie tam siedzą i niech się czują bezpiecznie. Wyczytałem, że ciąża u Euscorpiusów w idealnych warunkach terrariowych trwa około czterech miesięcy, więc jeśli mają być młode, to pewnie <laughs> jeszcze nie teraz. Natomiast podejrzewam, że w końcu te młode będą. Tylko że z młodymi Euscorpiusów jest ten problem, że wiecie, one mają pół milimetra i ciężko jest je po prostu odchować, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli chodzi o mech, to skończyłem. Mam jeszcze takie listki, tylko że one są dość duże. Nie wiem, czy tu będą pasowały, ale gdzieś powtykam listki, no bo wiecie, listek to listek. Trochę naturki. A, bo te listki w ogóle mogę też tak rozwalić po prostu i tutaj rzucić. O, no nie wygląda to źle, powiem wam szczerze. Trochę mnie boli, że góra terrarium jest taka pusta, no nie? Jest piękna, ale pusta. I nie mam wizji, co z nią zrobić. No nic, pozostaje mi chyba położyć tutaj po prostu jeszcze trochę mchu. Może on zakryje trochę tą skałę. Może jeszcze jakiegoś porostka można położyć. O, patrzcie na tego, jaki jest fajny. Porządny porost. To jego też tutaj wciśniemy gdzieś. O, można tam w skałę go wcisnąć. Dobra, jest lepiej, ale jeszcze potrzebuję jakiś patyczek tu położyć. Zobaczcie, jakbyśmy tutaj wcisnęli patyczek, znaczy kawałek korzonka. W takim razie kładę drugi tu. No i tak naprawdę, kochani, oficjalnie zakończyliśmy część filmu odpowiedzialną za wystrajanie terrarium. Wygląda ono tak. Czy wam się podoba, to musicie stwierdzić sami. Jest lekki miszmasz, ale mi o to chodziło, żeby skorpiony naprawdę nie narzekały na brak możliwości ukrycia się samemu. Dobra, ziomy, lampa z ultrafioletem jest już w terrarium. W sumie nie wygląda to jakoś, nie wiem, wyjątkowo dziwnie. No ale sprawdźmy, czy działa. Czy działa w terrarium, bo to czy działa, to wiemy. Wow. O grubo, tylko spójrzcie na to, ziomy. To jest obłęd. O, ja nie mogę. Jakie mikroskorpioniki w tak wielkim terrarium, ale to dobrze. Fajnie to będzie wyglądać. Oczywiście, słuchajcie, znaczy może to nie tak oczywiste, ale jakby ta świecąca warstwa naskórka u skorpionów, ona może się wytracić, jak będziemy długo i często na nie świecić w ten sposób, więc ta lampa ultrafioletowa to nie jest takie stricte nocne oświetlenie, e, tylko bardziej oświetlenie do obserwacji, czyli kiedy ja będę chciał po prostu je tak poglądać, to wtedy sobie tą lampę będę włączał, a nie, że ona będzie każdej nocy świecić, bo gdyby tak było, to skorpiony po prostu przestałyby odbijać to światło w taki, a nie inny sposób. Ciężko jest je zrzucić z korka, bo nie lubią skakać. Ja je chcę, wiecie, tam wpuścić na ścianę, nie?
Żeby się nie od razu poukrywały, ale boję się, że się od razu poukrywają właśnie. O, ten jak siedzi, ale wypas. No, proszę opuścić to miejsce. No złaź. O, dobra, poszedł, pięknie. Teraz ty uciekaj. Bardzo ładnie. To jeszcze jednego tu położymy. Kolejny. O, tutaj mam takiego nabitego, najedzonego. I jeszcze. Jeśli chodzi o stary pojemnik, to jak przyświecimy, no to możemy zobaczyć, że jakieś resztki skorpiona tu leżą, więc można podejrzewać, że najsłabszy osobnik już nie żyje. Natomiast jakby wyciągnąłem wszystko, tutaj już nie ma nic. No a tu, tu jest wszystko. Dobra, kochani, jeśli tak, to zbliżamy się do nich i robimy makro. Zobaczcie, biedak się ukrył, ale niestety całego go widzimy, bo <laughs> świeci na zielono. No i o co z tym chodzi, słuchajcie? No więc odpowiedzialna za fluorescencję skorpionów jest najbardziej zewnętrzna warstwa chityny i to właśnie ona pod wpływem emisji światła ultrafioletowego powoduje, że skorpion wygląda tak, a nie inaczej. No i tutaj oczywiście nasuwa się pytanie, dlaczego skorpion wykształcił sobie taką dziwną cechę. No więc słuchajcie, niestety nie ma jednoznacznej y, odpowiedzi na to pytanie. Ja tu sobie wypunktowałem parę takich potencjalnych powodów. Natomiast jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tym zjawisku, to zostawiam Wam w opisie filmu link do artykułu właśnie na ten temat, więc jeśli chcecie się dowiedzieć coś więcej, to zaglądnijcie właśnie tam. A tymczasem ja Wam tak z marszu mogę powiedzieć, że ta funkcja prawdopodobnie może służyć do na przykład detekcji światła ultrafioletowego. No ale dobra, po co skorpionowi umiejętność detekcji światła ultrafioletowego? Ano po to, że dzięki temu właśnie skorpion wie, czy dana noc jest jasna, czy ciemna. Chodzi po prostu o to, że wiecie, jak jest pełnia albo jak jest bezchmurna noc, to wszystko widać na ziemi i po prostu drapieżnikowi jest potencjalną ofiarę dużo łatwiej złapać, niżeli kiedy tej pełni nie ma, czy są chmury, no nie? No i skorpion, kiedy zauważy, w cudzysłowie oczywiście, zauważy, że świeci na zielono, no to tym samym może on wywnioskować, że noc jest jasna i rzeczywiście zagrożenie jest trochę wyższe niż zazwyczaj, kiedy ta noc taka jasna nie jest. Więc jakby to jest jeden z tych powodów, dla których właśnie one między innymi mogą świecić. W artykule było też coś o przyciąganiu potencjalnych ofiar, ale szczerze mówiąc nie umiem się na ten temat rozpowiedzieć, więc nic Wam nie powiem. Z takich ważniejszych punktów mam jeszcze tutaj wypisane przyciąganie potencjalnej ofiary, czy też odstraszanie potencjalnych drapieżników, a także komunikacja z innymi przedstawicielami gatunku i na przykład może to być rozpoznawanie płci z większych odległości. Kolejną hipotezą jest wzmocnienie twardości pancerza, czy też zmniejszenie utraty wody przez skorpiona. Także jaka jest prawda, kochani, to niestety nie wiadomo. Natomiast jedno jest pewne, skorpiony wyglądają przepięknie w tym świetle, ale tak jak mówię, trzeba pamiętać, żeby nie przeginać z naświetlaniem skorpionów, bo wtedy zdolność do fluorescencji skorpiona będzie dużo bardziej zredukowana i oczywiście można zrobić przerwę w świeceniu tym ultrafioletem na skorpiony wtedy, ale podobno one już nigdy nie będą tak świecić, jak świeciły przed właśnie Wytraceniem tej możliwości. Także wszystko z umiarem, moi drodzy. Od dłuższego czasu zapominam sobie kupić fajną ultrafioletową latarkę na wyjazdy, no bo z nią to łapanie skorpionów byłoby formalnością. Także od następnego specjalu, słuchajcie, już będę miał taką fajną latarkę ultrafioletową. Pokaż, co zrobisz. Gdzie uciekniesz? Możliwości masz wiele, grunt, żeby uciekać do tyłu. No ale widzicie, skorpiony są takie, że one potrzebują się po prostu gdzieś wcisnąć i najlepiej, żeby ich nie było widać. Tutaj kolejne dwie piękne sztuki. Powiem Wam, że jestem w szoku, jak one się ukryły, bo ja teraz widzę trzy na wierzchu, a wrzuciliśmy ich tutaj chyba dwadzieścia siedem. Ale to dobrze, to znaczy, że kryjówek naprawdę im tu nie będzie brakować. A tutaj jest jakiś alpinista, który korzysta z uroków ścianki od gadziora. No nic dziwnego. Jeśli po moim filmie zdecydujecie się, że fajnie by było mieć takiego skorpiona w hodowli, no to ode mnie mogę dodać, że te skorpiony są strasznymi łasuchami i ile razy miałem euskorpiusy, tyle razy one zawsze łapały ofiarę i to jeszcze z pensety, więc dodatkowo fajnie to wyglądało. Także jak coś, to, to są jadki i tutaj nie ma problemu. No problem jest natomiast przy małej sztuce, bo wiadomo, że no jak mamy skorpiona wielkości dwóch do trzech milimetrów, to jest ciężko go jednak mimo wszystko nakarmić, no nie? Zobaczcie, jak fajnie sam szczypczyk wystaje świecący. O, a jeden zdecydował, że będzie siedział na wentylacji. Idź, maluszku, do siebie. O, tu kolejny. Czyżby coś miało zaraz się wydostać? O, dzień dobry. Tu nie możesz. Tu nie wolno jak coś. Serio. Tu nie możesz. Możesz iść gdzie indziej, ale akurat po... Aha. Sam mi wyszedł na rękę skubany. Ale powiem wam, że pod tym kolorem te euskorpiusy <laughs> wyglądają dużo groźniej. Trochę jak mezobotusy, czyli takie dużo bardziej jadowite skorpiony. No i jak ty chcesz zejść z mojej ręki, co? Dobra. I proszę bardzo. Już uciekam do siebie, na drugie piętro. No terrarium przy ultrafiolecie wygląda tak. Niestety teraz one wszystkie się pochowały, bo wiecie, to jest nowa sytuacja i tak naprawdę najfajniej to to terrarium będzie wyglądać w momencie, aż one się zaaklimatyzują i wtedy będą sobie już łaziły wieczorami, tutaj zwiedzały i szukały pożywienia. To wtedy na pewno będzie to fajnie wyglądać. Zobaczcie, jak się jeden super ukrył u góry terrarium. <laughs> Niesamowicie wygląda ten fluor. No i dobra, kochani, misja na dzisiejszy odcinek została wykonana, ponieważ zrobiliśmy piękne terrarium. Ja zaprezentowałem Wam moją nową grupówkę. No i musimy czekać na aktualizację, słuchajcie, no bo dzisiaj wiadomo, one są zestresowane. No jak widzimy, robią wszystko, żeby się tylko gdzieś tam jak najgłębiej wcisnąć. Natomiast podejrzewam, że już za parę dni, albo nie, nawet już dzisiejszej nocy pewnie to terrarium będzie calusieńkie w skorpionach. Tak mi się wydaje. Ten tutaj coś ewidentnie kombinuje, chciałby tam wejść. Ależ to świetnie wygląda, jak one są takie przyczajone i może nawet trochę nieświadome tego, że je widać, no nie? Fajnie to wygląda.
No i jeszcze jeden pod sufitem siedzi. Dobra, kochani, dajemy im spokój. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że zostawicie w zamian łapeczkę w górę. No i że klikniecie suba, żeby być na bieżąco z moimi zwierzętami. Także na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że było fajnie, a my standardowo widzimy się już w sobotę. Trzymajcie się na razie i hej!